Witam wszystkich w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj mamy dwudziestego czwartego sierpnia, jest to poniedziałek. Rozpoczęły się zbiory. Tutaj zaczęli u nas zrywać pierwszą gruszkę. Jeżeli chodzi o jabłko, to mamy w tym roku lekkie opóźnienie. Jest to spowodowane tym, że noce jednak były ciepłe. Jabłko potrzebuje chłodniejszych nocy, żeby bardziej dojrzeć, więc jeżeli chodzi o jabłko, to przewiduję tutaj około tygodnia opóźnienia, natomiast gruszka już ruszyła. W dobie koronawirusa tutaj mamy, siedzimy sobie na kantynie, mamy różne opisy odnośnie higieny i bezpiecznej pracy, czyli zachować odległość i tak dalej. To, to wszędzie wszystko tutaj mamy powywieszane. Tak samo mamy jakieś tutaj te do dezynfekcji żele. Dzisiaj były rozdawane również maseczki, więc jeżeli chodzi o tą higienę i bezpieczeństwo pracy, to, to, to jest to na tyle, na ile może być możliwe zadbane. Zobaczymy, jak, jak to będzie dalej. Mam nadzieję, że nikt tutaj nie zachoruje, bo no, oznaczałoby to prawdopodobnie, że więcej osób pozostałoby w domu. Mamy to rozbite na, na mniejsze grupy w tym roku, właśnie żeby uniknąć tego, że, że ktoś zachoruje i wszyscy będą musieli pozostać w domu. Także korzystamy, mamy przerwę w pracy. Dzisiaj jeszcze prześwietlamy na jabłku, czyli obcinamy gałęzie, które zasłaniają jabłka, żeby te jabłka lepiej dojrzały, a druga grupa tutaj w niedalekiej odległości już zaczęła zrywać gruszkę, także mówię, te zbiory już pomalutku się rozpoczynają, nieco inne jak, jak te dotychczasowe, no bo to wszystko jest w dobie koronawirusa. Tutaj macie pana znanego z komentarzy, nick Zielone Jabłko.
Zielone.
Zielone Jabłko. Także siedzimy sobie we dwójeczkę w odległości półtora metra, powiedzmy. Także wszystko jest tutaj dopilnowane, jeżeli chodzi o, o te przestrzeganie tych wszystkich reguł odnośnie koronawirusa. Z mojej strony to tyle tak, w takim krótkim materiale. Mam nadzieję, że, że jak będzie coś ciekawego, to, to również będę Wam pokazywał to, co się tutaj w sadzie dzieje, jak to wszystko wygląda. Także trzymajcie się, do usłyszenia.